A tymczasem na pufie siedzi sobie Puszek. Siema Puszek. Witam pana. Jak się dziś czujemy? Siemka widzowie. Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj poruszamy nieco inną tematykę niż zwykle. Idziemy z kamerą na dwór i nagrywamy vloga. Jest dość niska temperatura, więc będzie to taki vlog ze śniegiem. Przy okazji pokażę wam, jak odpowiednio się ubrać na niskie temperatury, korzystając z codziennych ubrań, które mamy pod ręką. Tak, kiedy jest na chillku sobie spokojnie temperatura na zerze, na plusie, aż tu nagle bum, -10. Witamy w Polsce. Pokażę wam, jak bez specjalistycznej odzieży ciepło się ubrać. Zapraszam do oglądania. Przyjdziesz tutaj do mnie? Tak. Puszek zadowolony z głaskania. No więc witamy oficjalnie Puszka w naszym vlogu. Zobaczcie, wywrócił się dla was brzuchem. Siema, piątka. Siema, witam. Przywitasz odcinek? No, witam was. A, przytula się do kamery. Widzicie, wita was. Właśnie zostaliście przytuleni przez Puszka.
Nie byliście.
Dobra widzowie, ogólnie za oknem mamy duży śnieg. Postanowiłem nagrać z tego powodu vloga, bo też moi znajomi zachęcali mnie właśnie do nagrywania vlogów. I taka podstawa, jak przetrwać na niskiej temperaturze. Nie musicie kupywać jakiejś super odzieży termicznej. Ja wykorzystałem po prostu to, co mam pod ręką. Uprzedzając pytania, żadnej z tych firm nie reklamuję. Są to po prostu przykładowo podane ubrania, jakich ja używam. Możecie sobie ubrać tutaj dowolne. <laughs> Może to wyglądać trochę januszowo, ale uwierzcie mi, <laughs> na -10 jest w tym ciepło. Dzisiaj mamy już nieco mniej ekstremalną temperaturę. O ile się nie mylę, jest to około minus 8, 7, 6. Ale aczkolwiek wczoraj było -10, odczuwalnej nawet lepiej nie sprawdzać. I tak to się prezentuje. Pierwsze co, to zakładamy sobie jedne spodnie, długie oczywiście. Tutaj wziąłem takie dresy, dresy no name. Mogą być one nawet trochę zużyte, ale ważne, żeby były takie w miarę obcisłe, przyległe. I to są pierwsze spodnie. Drugie spodnie, nieco ładniejsze, bo one będą naszym outfitem. Je będzie widać na zewnątrz. I one właśnie mają być luźne, żeby nam weszły jedne na drugie. Też takie właśnie z luźnych, niekoniecznie dresowe, ale też jakieś takie właśnie po prostu luźne. Dwie pary skarpet. Nawet jeśli masz bardzo dobre buty, to ja mimo wszystko polecam, chyba że masz grube skarpety. Pierwsze skarpety nie muszą być jakieś ekstremalnie długie i grube, po prostu takie pierwsze skarpety, jakie nosisz sobie na co dzień. Drugie skarpety natomiast, tutaj one by mogły być trochę grubsze i też dłuższe. Tak też bez przesady z tą grubością, żeby nam jedne na drugie weszły. Pierwszy t-shirt, też taki zwyczajny, krótki, jak łazisz sobie po chacie. Drugi t-shirt trochę większy, tak żeby nam jeden na drugi na chillku wszedł.
No i no cóż, to jest po prostu podstawowe ubranie. Bluza, też jakaś taka, tutaj ja akurat lubię bluzy przez głowę, jak ktoś lubi, to można zapinane. Też tutaj możecie sobie dowolnie kombinować. Ja na przykład tutaj dwie pary spodni używam, ale ktoś inny może powiedzieć, że odzież termiczną woli, czy jakieś kalesony według uznania. Też według uznania, może niektórzy wolą jedne bardzo grube spodnie założyć, czy też ktoś woli jeden t-shirt, a na przykład dwie bluzy, to już tam według uznania. Ja na to zakładam dość grubą kurtkę, taką tutaj przeciwdeszczową pseudonarciarską. Oczywiście przeciwdeszczowa, żeby jakieś tam nam deszcze wytrzymała. Tutaj bardzo gruba właśnie, z jakimiś dodatkowymi zapięciami, z kapturem, z dodatkowymi kieszeniami. To też nam <laughs> tutaj pomoże przetrwać. Dobra kurtka, też właśnie podstawa. I osłona na głowę. To też tutaj na głowę, albo właśnie czapka, jak są niskie temperatury. Niektórzy na czapkę jeszcze dają kaptur i się nie bójcie, że będziecie cringe'owo wyglądać przy takich temperaturach. Ważne, żebyście nie zamarzli, żeby było wam ciepło. Czy też jak kto woli, nie wiem, niektórzy sam kaptur, to też według uznania. Rękawice, jeśli chcecie mieć ręce na zewnątrz, to obowiązkowo rękawice. Jeśli macie ręce w kieszeni i macie dobrze ocieplane kieszenie, to rękawic możecie nie potrzebować po prostu. Ja natomiast rękawic używam po prostu, albo używam, albo nie, to też według uznania, żeby wam było ciepło. Z reguły jak mam ręce w kieszeni, to rękawic nie używam. Maskę, bo mamy epidemię akurat, stan epidemii, ale tu też nie chodzi do końca właśnie o tą epidemię, tylko po prostu, gdybym bardzo mi zależało na odporności na koronawirusa, to bym wziął sobie maseczkę chirurgiczną. Założyłbym wtedy taką maseczkę, bo jest ona cienka i ona właśnie przepuszcza dużo powietrza i szybko przemaka. Jednak nie, właśnie na te temperatury lepiej jakąś grubszą maseczkę materiałową, po to, żeby po prostu, nie wiem, wam zimne powietrze nie leciało do gardła. Też nie można mieć nie wiadomo iloma warstwami zawalonej całej twarzy, bo też musimy oddychać. Zgodnie z zaleceniami ministra zdrowia zawsze powinniśmy mieć zakryte usta i nos. Jednak tutaj, tak mówiąc, jeśli jesteśmy w bezpiecznej odległości, tak też, żeby się nie udusić, czasem tą maskę można sobie trochę spuścić z samego nosa, żeby trochę odetchnąć, potem założyć z powrotem czy coś. Ale tak po prostu, żeby zimne powietrze nie leciało nam do gardła, bo wtedy można się bardzo łatwo przeziębić. Szalik, czy ja wiem, ja szalika nie używam. Jak ma się dwa t-shirty, bluzę z kapturem, jeszcze kurtkę zapinaną pod samą brodę, to szalik moim zdaniem niepotrzebny. Jednak to nie znaczy, że szyję można mieć gołą. Bo akurat w moim przypadku ja też właśnie, ja mam wrażliwą głowę, wrażliwą szyję, właśnie gardło, dlatego zasłaniam sobie usta i nos. To też w zależności jak wasz organizm reaguje, to też po paru latach idzie sobie poznać. Ja wiem, że muszę na gardło uważać, dlatego tutaj zakładam bandanę.
Też jak nie masz maski, jak sobie nasuniesz ją na nos, to to stylowo wygląda. Bandanę jak zwał, tak zwał, tutaj taki komin. Nawet można 2, 3, w zależności od stopnia wiatru i temperatury. Jak nie wieje, to wiadomo, aż tyle warstw potrzebne nam nie jest. Też do śniegu się ubierzemy na pewno inaczej. I na to ja zakładam takie buty trochę wyższe, to też według uznania. Jak są temperatury, przypuśćmy -2, to jakbyśmy się uparli, to w zwykłe adidasy nam wystarczą. Aczkolwiek jednak na temperatury niższe ja zalecam buty po prostu takie wyższe. Nie muszą być też jakoś specjalnie grube, ale żeby były wysokie. Też tutaj nam pomagają te dwie pary skarpet. Tak po prostu, żeby nam śnieg też do butów nie leciał, żebyśmy w jakichś większych zaspach dawali sobie radę. I tak tutaj wygląda moje ubranie, jest ono dość grube. No i no cóż, <laughs> jeśli się zastanawiacie, jak przetrwać, to tak. Wbrew pozorom ten strój wcale tak źle nie wygląda. Jest to też tutaj cebulka, w razie czego można tam, nie wiem, rozpiąć kurtkę, zdjąć akcesoria czy coś. Ale tak to ogólnie wam polecam, bo wczoraj było -10, -10 rzeczywista, odczuwalna nie wiem, ale było zamieć, było naprawdę bardzo, bardzo zimno, a ja tego zimna w ogóle nie czułem. Ogólnie -10, są takie zaspy śniegu, że nie idzie ujść. Co chwilę się zapadam w tym. Mega ciężko się idzie. Dobra, przeprawiliśmy się przez najgorszy śnieg. Idziemy po Opolskiej, która jest częściowo odśnieżona. Ale tu jest udeptany śnieg i idzie po prostu łatwiej iść. No i moi drodzy, dotarliśmy na Dębiec. Yeah. Dobra, właśnie wróciliśmy z Dębca. Zjadłem sobie hot doga z Żabki, więc się cieszę. Naprawdę dużym wysiłkiem było, żeby iść w tym śniegu. Było mi cieplutko, więc to też według uznania. A, i plecak. Plecak. Ja używam plecaka, żeby mi dogrzewał plecy, bo wiadomo jak to jest. W tym plecaku nie mam jakichś konkretnych rzeczy. Bardzo polecam, mogą się przydać chusteczki do nosa. Mimo wszystko nos będziemy mieli zawalony po oddychaniu takim zimnym powietrzem. Też wypadałoby mieć w plecaku jakąś herbatę, aczkolwiek ja mam teraz rozwalony termos i <laughs> tutaj nie ma możliwości wzięcia herbaty. Natomiast nie bierzemy żadnej butelkowanej wody czy też w bidonie, bo jak jest wiatr, to nam w plecaku no wręcz zamarznie. Bo jak ja mam w plecaku jakieś tam itemy, rzeczy, przypuśćmy, nie wiem, cokolwiek, to przychodzę do chaty, wyjmuję, to wszystko jest zimne, aż nawet mokre, się tam skrapla i też to tutaj po prostu nam to pozamarza w środku. Jeśli jest bardzo duża zamieć, to można wziąć sobie jakieś, nie wiem, okulary, gogle czy coś, żeby chroniło oczy, bo jeśli śnieg wam pada idealnie w oczy, to jest to niezbyt przyjemne i mam ograniczoną widoczność. Jednak jeśli nie ma jakiejś ekstremalnej zamieci, to nic raczej na oczy nam potrzebne nie jest. Plecak też według uznania, tak jak mówiłem, można nawet sobie to pokitrać po kieszeniach, bo według mnie potrzebne są w zasadzie tylko chusteczki. Jednak jak tam kto chce, jak kto woli.
A oto przykładowe wysokie buty. Mogą one być takie wyższe ponad kostkę, mogą być takie równo z kostką. To też zależy od temperatury. Ale nie tyle od temperatury, bo powiem wam, że wbrew pozorom paradoksalnie te niższe buty są cieplejsze od tych wyższych. Bardziej chodzi o to, jak duże są zaspy. Dzisiaj są mniejsze i teoretycznie te buty by się nadały. Bo dzisiaj też jest cieplej, a ja tak się ubieram, tak jak było wczoraj, bo wczoraj mieliśmy -10, dzisiaj mamy -5. Jednak ja wam pokazuję, jak przetrwać takie temperatury w Polsce rzadko spotykane, takie nieco bardziej ekstremalne. Więc dla przykładu, dla pokazania wezmę oto te buty. Się przydać, ale tutaj też z tym piciem to albo po prostu sobie weźcie, nie wiem, herbatę, na pewno nic zimnego, nic letniego, jakiejś żadnej wody raczej nie, bo przy tak niskich temperaturach może to zamarznąć. I tak. Tak to tutaj wygląda. Albo po prostu tak jak ja, weźcie sobie, nie wiem, trochę więcej pieniędzy i w jakimś sklepie po prostu sobie kupcie coś do picia. No a więc ja lecę się ubierać i widzimy się na śniegu.